Wszędzie słyszymy, że rok dwa tysiące dwudziesty był rokiem bardzo ciężkim, kiepskim, złym, że tak naprawdę zaczął on się w styczniu, a skończył już w marcu. Ja mam inne zdanie na ten temat i dzisiaj chcę właśnie do Was przyjść z podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego oraz z życzeniami noworocznymi, więc zapraszam. Hej moi drodzy, i dzisiaj właśnie tak jak powiedziałam we wstępie, podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego. Kilka spostrzeżeń właśnie na ten temat. Ostatnio, kiedy siedziałam w internecie, zobaczyłam różne właśnie podsumowania i większość osób narzekała na ten rok. Nie chciałabym się właśnie skupić na tych negatywnych rzeczach, bo jakie one były, no to każdy z nas mm, dokładnie wie, ale myślę, że ten rok też miał wiele właśnie takich pozytywnych momentów, pozytywnych zdarzeń, na które warto skupić uwagę i jeżeli Wy narzekaliście do tej pory, to mam nadzieję, że spojrzycie na to troszeczkę inaczej i zaczniecie doceniać to, co macie, to, co się wydarzyło. Może jesteście zdrowi, może nie straciliście pracy, może jesteście dalej ze swoimi bliskimi, a jeżeli spotkały Was jakieś trudności, to niech to też będzie właśnie taka lekcja na przyszłość, żeby też wyciągnąć z nich jak najlepsze rzeczy. Ja ogólnie zawsze staram się skupiać właśnie na tych pozytywnych momentach, bo nie chcę właśnie tracić energii na negatywne rzeczy, a przede wszystkim na takie, na które nie miałam wpływu. I to, że była pandemia, znaczy, że ona dalej jest, że jest koronawirus, nie mam na to wpływu, ale mam wpływ właśnie na swoje życie, na takie sprawy dnia codziennego, na swoją pracę, na swój rozwój, na relacje z mężem, na relacje z moimi dziećmi i na tym właśnie chciałam się skupić. I myślę, że to jest dobre. Skupmy się na tym, na co mamy wpływ, a nie narzekajmy, że było nam ciężko, bo stało się to i tamto, gdzie tak naprawdę nie od nas to zależało. Jestem wdzięczna za to, że mieliśmy właśnie takie zwolnienie, że tak naprawdę każdy z nas ostatnio pracował tak ciężko, tak szybko, w ogóle tak szybko żyliśmy, że nie mieliśmy czasu często spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy i nawet jak byliśmy chorzy, często braliśmy, wiecie, dwie tabletki, bo musieliśmy być w pracy, bo musieliśmy coś zrobić. A takie zamknięcie, zatrzymanie właśnie mm, sprawiło to, że każdy miał właśnie czas, żeby pomyśleć nad swoim życiem, czy rzeczywiście ono idzie w takim kierunku, jakim chcecie, żeby szło.
żeby zobaczyć wstecz, jak pracowaliśmy, co robimy teraz i czy rzeczywiście nam to życie się podoba. I właśnie takie zatrzymanie, które mieliśmy, dało właśnie ku temu taką um, dobrą um, rzecz, że mogliśmy to zrobić. Ja ogólnie ze swoim mężem zawsze planujemy kolejny rok, spisujemy cele, rzeczy, które byśmy chcieli zrobić w najważniejszych obszarach naszego życia i tak samo będzie w tym roku. Zresztą już zaczęliśmy robić podsumowanie, co wydarzyło się w roku dwa tysiące dwudziestym. I też właśnie chcę Wam zdradzić taką naszą rzecz, którą robimy od wielu lat, że prowadzimy właśnie taki jakby pamiętnik naszej rodziny i jeżeli nie macie na to czasu, no to jest okej, ale mm, chciałabym, że, bo to może Wam zająć dosłownie dwie minuty w ciągu miesiąca, czy tam dziesięć minut w ciągu miesiąca i myślę, że warto jest spisywać, tak jak my to robimy. E, mamy dwa, rok dzielimy na dwanaście miesięcy i w każdym miesiącu od razu spisujemy, co się wydarzyło, żeby mieć taki podgląd później całoroczny, bo my myślimy, że pamiętamy różne rzeczy, różne wydarzenia, ale tak jest, że rzeczywiście najczęściej pamiętamy te najgorsze, te, które były najba-, te, które nam sprawiły najwięcej bólu, a mnóstwo takich drobnych, małych rzeczy nie pamiętamy, więc zachęcam Wam, żebyście właśnie zapisywali sobie takie różne rzeczy dnia codziennego, które się wydarzyły w danym miesiącu. Na przykład może to być, moje dziecko zrobiło właśnie pierwsze kroki, rozpoczęliśmy nauczanie, byliśmy na zakupach, pojechaliśmy na, nad morze i tam spędziliśmy czas. Nasze dziecko się coś tam przewróciło i zdarło sobie kolano i później byliśmy u lekarza. Odwiedziła nas ta ciocia, od-, my odwiedziliśmy kogoś. To są właśnie takie małe rzeczy, ale warto je sobie spisywać i dodać właśnie taką notatkę, jak my się, się czuliśmy i co w tym czasie robiliśmy. Wtedy mamy taki ogólny pogląd na rok i jak on w ogóle minął. Nasze obszary, nad którymi my zawsze pracujemy jako rodzina, to jest przede wszystkim nasze małżeństwo, relacja z dziećmi, praca, rozwój taki zawodowy, finanse i rozwój duchowy. To są właśnie takie dziedziny, nad którymi my pracujemy i zawsze sobie każdego roku wyznaczamy jakieś cele nad, nad którymi właśnie pracujemy. Aha, i jeszcze to jest zdrowie, bo zdrowie jest dla nas ważne i zawsze planujemy jakieś tam odżywianie, czy bieganie, jakieś tam różne aktywności fizyczne i później na sam koniec roku to podsumowujemy, czy nam to się udało osiągnąć, czy nie. Ogólnie z, postan- z postanowieniami noworocznymi to jest właśnie różnie. Ja ogólnie podchodzę do nich bardzo pozytywnie. Jestem właśnie taka nakręcona, bo wiem, że to są jakieś takie zmiany, że mogę coś zmienić w swoim życiu i nadać jemu taki odpowiedni kierunek, którym, którym się podoba. Ogólnie, kiedy sobie wytyczamy z mężem takie cele, to są właśnie cele, żeby one się pokrywały z naszymi wartościami, że jeżeli naszą wartością jest zdrowie, no to rzeczywiście trzeba nad nim pracować, żeby mieć, wiecie, tą siłę, tą witalność do różnych rzeczy. Jeżeli um, chcemy mieć jakoś bardziej takie bezpieczeństwo finansowe, to też planujemy nasze finanse już z góry, żeby nie być zaskoczonym, że coś tam w danym miesiącu się wydarzy. Oczywiście my również jako osoby wierzące wiemy, że wiele rzeczy, z których my planujemy, nie wyjdzie albo po prostu zmieni dla nas jakieś znaczenie i to, co może nam się wydawać, że teraz jest ważne, za pół roku już nie będzie ważne, ale to ja wiem, że moim życiem też właśnie kieruje Bóg, ale ja też mogę nadać mu kierunek i właśnie takie planowanie, wypisywanie celów na kolejny rok pozwala mi być właśnie taką osobą bardziej opanowaną, uporządkowaną przede wszystkim i bezpieczną. Czuję wtedy właśnie takie bezpieczeństwo i wiem, że rzeczywiście zmierzam tam, gdzie chciałabym być. Więc zachęcam Was do tego, abyście sobie spisały takie swoje cele noworoczne, postanowienia i żebyście dążyły właśnie do mm, upragnionego życia, które chcecie mm, po prostu wieść. Ja ze swojej strony życzę Wam przede wszystkim zdrowia yy, i właśnie takiej refleksji yy, nad swoim życiem. Pozdrawiam Was wszystkie bardzo serdecznie i do zobaczenia.